Cześć, jeśli lubisz szybkie, rzetelne wiadomości geopolityczne po polsku, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Polska opóźnia otwarcie przejść granicznych z Białorusią w reakcji na ćwiczenia rosyjskie. Unia Europejska przyjęła dziewiętnasty pakiet sankcji wobec Rosji, w tym etapowy zakaz importu skroplonego gazu. NATO potwierdza wzmocnienie obrony i stałą obecność wojsk sojuszniczych w Polsce po szczycie w Warszawie. Intensywne walki wokół Pokrowska na wschodzie Ukrainy, Kijów wysyła siły specjalne, a strony wymieniają oskarżenia. Wiadomość pierwsza. Polska zdecydowała o odłożeniu planowanego otwarcia kolejnych przejść granicznych z Białorusią do co najmniej połowy listopada. Decyzja ma charakter tymczasowy i została przedstawiona jako akt solidarności z Litwą oraz działanie prewencyjne wobec narastającego napięcia na wschodniej flance. Rząd w Warszawie powołuje się na informacje o intensyfikacji rosyjskich ćwiczeń na terytorium Białorusi oraz na niedawne naruszenia przestrzeni powietrznej nad Polską. W praktyce oznacza to przedłużenie kontroli i ograniczeń w ruchu towarów i osób na niektórych odcinkach granicy. W komunikatach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych podkreślono, że celem jest zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom przygranicznych regionów i zapobieżenie ewentualnym prowokacjom. Litwa i Łotwa zgłaszały podobne obawy, a koordynacja działań między krajami bałtyckimi a Warszawą była widoczna w ostatnich rozmowach dyplomatycznych. Krytycy wskazują, że utrzymanie ograniczeń może pogorszyć sytuację gospodarczą przygranicznych społeczności i skomplikować transport towarów. Rząd odpowiada, że priorytetem jest bezpieczeństwo, a decyzje będą regularnie przeglądane w świetle rozwoju sytuacji. W kontekście dyplomatycznym Polska podkreśla chęć utrzymania kanałów dialogu z Mińskiem, jednocześnie wzmacniając współpracę z partnerami w ramach Unii Europejskiej i NATO. Warszawa obiecała także koordynować działania z Brukselą, aby uniknąć jednostronnych kroków, które mogłyby osłabić wspólną politykę wobec Białorusi. Lokalne samorządy zgłosiły zapotrzebowanie na dodatkowe środki bezpieczeństwa oraz wsparcie dla przedsiębiorców dotkniętych ograniczeniami. W miarę jak sytuacja eskaluje, Polska zapowiedziała bardziej intensywne patrole i ćwiczenia rezerwy, co ma zwiększyć gotowość obronną regionu. Analitycy zauważają, że decyzja Warszawy jest też sygnałem politycznym dla Moskwy, jasnym komunikatem, że Polska nie zniosłaby naruszeń bezpieczeństwa regionalnego. Jednocześnie opóźnienie otwarć granicznych może być wykorzystane przez przeciwników rządu do narracji o nadmiernej ostrożności i izolacji gospodarczej. Najbliższe tygodnie pokażą, czy kroki Polski skłonią stronę białoruską do deeskalacji lub skłonią sojuszników do zacieśnienia współpracy. Potencjalne dalsze konsekwencje obejmują wzrost kosztów tranzytu towarów i presję na lokalne łańcuchy dostaw.
Reakcje międzynarodowe były umiarkowane, partnerzy w Unii Europejskiej wsparli decyzję, odwołując się do konieczności solidarności, natomiast niektórzy dyplomaci apelują o jednoczesne utrzymanie dialogu z Mińskiem, aby nie spowić się w długotrwały impas. Komisja Europejska i Rada Unii wyraziły gotowość do monitorowania wpływu na gospodarkę i do udzielenia wsparcia humanitarnego, jeśli będzie potrzebne. Dla obywateli przygranicznych regionów najważniejsze będą praktyczne efekty, kontrola towaru, dokumentów i czas oczekiwania. Polska zapowiedziała także zwiększenie obecności służb granicznych i współpracę z organizacjami międzynarodowymi w celu zminimalizowania zakłóceń. W scenariuszu deeskalacyjnym, jeśli ćwiczenia rosyjskie zostaną zmniejszone, rząd może przywrócić planowane otwarcia wcześniej niż w połowie listopada, pod warunkiem potwierdzonego spadku ryzyka. Przy bardziej napiętym przebiegu wydarzeń możliwe są dalsze ograniczenia i intensyfikacja konsultacji wojskowych z sojusznikami. Polska opcjonalnie może podjąć działania gospodarcze, takie jak dodatkowe sankcje wobec podmiotów powiązanych z destabilizacją regionu. Lokalni eksperci do spraw bezpieczeństwa apelują jednak o równowagę, łączenie odporności obronnej z utrzymaniem podstawowej działalności gospodarczej. W kontekście kampanii informacyjnej rząd uruchomił dodatkowe komunikaty, aby zapobiec panice i dezinformacji. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych wezwało obywateli do sprawdzania oficjalnych źródeł i unikania niezweryfikowanych doniesień w mediach społecznościowych. Organizacje pozarządowe oferują wsparcie prawne i logistyczne dla osób, których podróże zostały opóźnione. W perspektywie długoterminowej sytuacja może wpłynąć na kształt współpracy transgranicznej w regionie i wymusić rewizję procedur kryzysowych. Dla inwestorów i firm transportowych najważniejsze jest teraz jasne harmonogramowanie i możliwość uzyskania zwrotów kosztów w przypadku utrudnień. Rząd zapowiedział rozmowy z przedsiębiorcami i małym biznesem, by wspólnie wypracować mechanizmy amortyzujące skutki ograniczeń. W publikacjach eksperckich pojawiają się sugestie dotyczące alternatywnych tras i wzmocnienia łańcuchów logistycznych wewnątrz Unii. Podsumowując, decyzja o opóźnieniu otwarć granicznych jest elementem reakcji bezpieczeństwa o regionalnym wymiarze, będzie miała wpływ polityczny, gospodarczy i społeczny, a kluczowa pozostaje szybkość i sposób koordynacji z partnerami w Unii Europejskiej i w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Wiadomość drugie. Unia Europejska przyjęła dziewiętnasty pakiet sankcji wobec Rosji, który obejmuje etapowy zakaz importu skroplonego gazu do początku dwa tysiące dwudziestego siódmego roku oraz dodatkowe ograniczenia wobec banków i platform kryptowalutowych. W komunikacie Rady podkreślono, że celem jest zmniejszenie możliwości finansowania działania zbrojnego przez Kreml i zredukowanie zależności energetycznej Unii od Rosji. Pakiet przewiduje zakaz dla nowych krótkoterminowych kontraktów w ciągu kilku miesięcy oraz całkowite zakończenie długoterminowych umów do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Dla Polski i innych krajów europejskich kluczowe będą mechanizmy zabezpieczające dostawę energii i zapewnienie rezerw na czas transformacji. W Brukseli dyskutowano o uruchomieniu dodatkowych programów wsparcia energetycznego i przyspieszeniu dywersyfikacji źródeł surowców. Komisja Europejska zapowiedziała też środki mające na celu wsparcie państw najbardziej narażonych ekonomicznie w okresie przejściowym. Równocześnie część państw członkowskich wyrażała zaniepokojenie lukami prawnymi i technicznymi, które mogą utrudnić pełne egzekwowanie zakazu. Rosja skomentowała pakiet jako jednostronne i nieprzyjazne działanie, zapowiadając kontrofensywne kroki dyplomatyczne i możliwe środki wobec krajów, które pogłębiają izolację rosyjskiego rynku energetycznego. Kreml próbuje jednocześnie znaleźć alternatywne rynki zbytu i zwiększyć współpracę z państwami azjatyckimi w celu zrekompensowania utraconych dochodów. Analitycy ostrzegają, że trudności tranzytowe i próby obejścia sankcji mogą wywołać krótkoterminowe napięcia na rynku energetycznym i wzrost cen. W kontekście finansowym nowe restrykcje wobec banków i dostawców usług cyfrowych mają ograniczyć możliwości prania pieniędzy i transferu kapitału, którym, zdaniem unijnych decydentów, Rosja finansuje działania wojenne. Sankcje względem podmiotów trzecich, które pomagają omijać ograniczenia, mają na celu zamknięcie luk prawnych. Państwa członkowskie będą monitorować współpracę z państwami trzecimi, w tym z partnerami w Azji i na Bliskim Wschodzie. Dla sektora przemysłowego i odbiorców końcowych w Unii najważniejsze będzie zarządzanie kontraktami gazowymi, renegocjacje warunków, inwestycje w alternatywne źródła energii. Wiele firm energetycznych już przegląda portfele umów i szuka możliwości zwiększenia importu płynnego gazu z innych kierunków lub rozwinięcia sieci przesyłowych wewnątrz Unii. Polska, która intensywnie inwestuje w infrastrukturę L N G i połączenia międzysystemowe, widzi w tym okazję do umocnienia swojej roli w regionie. Polityczne reperkusje w Unii różnią się. Część państw chwali decyzję jako konieczny krok, inni apelują o równoczesne łagodne mechanizmy zabezpieczające gospodarki. Debata w Parlamencie Europejskim skupiła się na konieczności zapewnienia przejrzystości i sprawiedliwego rozłożenia kosztów transformacji między krajami członkowskimi. W efekcie przyjęto także zarysy funduszu kompensacyjnego, który ma wspierać państwa najbardziej dotknięte utratą surowców. Możliwe scenariusze rozwoju obejmują szybkie dostosowanie rynku i stabilizację cen dzięki alternatywnym dostawcom. Albo, w wariancie bardziej napiętym, okres przejściowy z wahaniami cen i presją inflacyjną. Decyzje inwestycyjne w najbliższych miesiącach mogą zadecydować o tempie transformacji energetycznej w Europie Środkowej. Dla polskich konsumentów i przedsiębiorstw kluczowe będzie zatem tempo rozbudowy terminali L N G i połączeń międzysystemowych. Unia zapowiedziała jednocześnie działania dyplomatyczne i sankcje ukierunkowane na podmioty próbujące omijać restrykcje, a także wzmocnienie współpracy wywiadowczej i celnej w celu egzekwowania nowych przepisów.
Monitorowanie rynków i ścisła współpraca organów ścigania mają zapobiegać nielegalnym transferom surowców i kapitału. W dłuższej perspektywie pakiet sankcji ma osłabić zdolność Rosji do finansowania działań zbrojnych i przyspieszyć zieloną transformację Europy. Na poziomie społecznym debata o sankcjach przypomina, że polityka bezpieczeństwa i energetyczna są ściśle powiązane, decyzje strategiczne mają bezpośredni wpływ na ceny, miejsca pracy i długofalową stabilność energetyczną. Decydenci w Warszawie i w Brukseli będą musieli balansować między presją geopolityczną a potrzebą utrzymania stabilnego zasilania dla obywateli. Wiadomość trzecie. Na zakończenie szczytu NATO w Warszawie Sojusz potwierdził wzmocnienie odparcia i zwiększenie inwestycji obronnych, a Stany Zjednoczone potwierdziły utrzymanie sił w Polsce. Po spotkaniach ministrów obrony i liderów państw sekretarz generalny NATO Mark Rutte podkreślił jedność sojuszu i zobowiązania dotyczące modernizacji sił. W komunikatach podniesiono konieczność inwestycji w obronę powietrzną, siły lądowe i logistykę, aby sprostać nowym wyzwaniom. Dla Polski to potwierdzenie oznacza dalsze wzmocnienie współpracy wojskowej z partnerami oraz kontynuację zakupów i programów modernizacyjnych, w tym rozwoju systemów przeciwlotniczych i rozbudowy infrastruktury. W kuluarach szczytu omawiano także zwiększenie ćwiczeń i stałych baz rotacyjnych, co ma poprawić interoperacyjność i gotowość. Eksperci zwracają uwagę, że wiąże się to z wyższymi nakładami budżetowymi, jednak polskie władze traktują je jako inwestycje w bezpieczeństwo. Stany Zjednoczone potwierdziły obecność swoich oddziałów w Polsce na poziomie umożliwiającym szybkie wzmocnienie regionu w razie kryzysu. W rozmowach dwustronnych poruszano kwestie logistyki, współpracy w szkoleniu i wsparciu technicznym dla polskich systemów obronnych. Polska i Sojusz dyskutowały również o zabezpieczeniu łańcuchów dostaw i o współpracy przemysłu obronnego. W efekcie zaplanowano dalsze spotkania robocze i harmonogramy dostaw sprzętu. Debata wśród członków NATO objęła temat polityki odstraszania oraz adaptacji do nowych technologii, w tym systemów bezzałogowych, przestrzeni kosmicznej i cyberbezpieczeństwa. Polska zgłaszała propozycje dotyczące zwiększenia regionalnej koordynacji i szybszego dzielenia się informacją wywiadowczą. Sekretariat Sojuszu podkreślił też rolę krajów wschodniej flanki w kształtowaniu polityki kolektywnej obrony. Reakcje międzynarodowe były zróżnicowane, państwa wschodniej flanki chwaliły decyzję jako wzmocnienie bezpieczeństwa, podczas gdy Rosja oceniła je jako eskalację i powód do wzmocnienia własnych zdolności wojskowych. W Moskwie pojawiły się oświadczenia o samozwańczej gotowości do odpowiedzi na rozszerzenie sił NATO w regionie.
To z kolei podnosi ryzyko spiralizacji militarnej, jeśli działania obu stron nie będą miały równoczesnych kanałów komunikacji. Dla społeczeństwa polskiego obecność sojusznicza jest źródłem poczucia bezpieczeństwa, ale również tematem politycznej debaty, dyskusji o kosztach, suwerenności i zależności od zewnętrznego wsparcia. Partie polityczne wykorzystują te elementy w retoryce wewnętrznej, co wpływa na kształt polityki obronnej w dłuższym terminie. Rząd zapowiada, że będzie dążył do zagwarantowania stabilnego finansowania i przejrzystości zakupów. Na poziomie operacyjnym planowane są zwiększone ćwiczenia z udziałem jednostek sojuszniczych, rozwój centrów logistycznych i szkoleniowych oraz inwestycje w infrastrukturę transportu wojskowego. Polska ma nadzieję, że to przyspieszy transfer umiejętności i zwiększy zdolności do obrony terytorium w przypadku kryzysu. Jednocześnie przewidziane są programy współpracy cywilno-wojskowej, które mają poprawić odporność kryzysową całego kraju. W perspektywie średnioterminowej ważne będą także decyzje dotyczące zdolności przemysłu obronnego, transferu technologii i budowy wspólnych projektów z partnerami. Eksperci wskazują, że zwiększenie suwerenności produkcyjnej może zmniejszyć zależność od zewnętrznych dostaw w przyszłości. NATO zapowiedziało, że będzie monitorować wdrażanie postanowień i raportować postępy na kolejnych spotkaniach ministrów. W rezultacie szczyt daje Polsce i sojusznikom jasny plan działań, choć wdrożenie zależy od politycznej woli i stabilności finansowania w poszczególnych państwach członkowskich. Wiadomość czwarte. Na wschodzie Ukrainy w rejonie Pokrowska toczą się jedne z najcięższych bitew ostatnich tygodni. Kijów wysłał tam jednostki specjalne, aby powstrzymać zmasowany atak rosyjski, utrzymać kluczowe pozycje obronne. Intensity walk has escalated, ostrzał artyleryjski, ataki lotnicze i wymiana uderzeń tworzą dramatyczny obraz frontu, a cywilne ofiary rosną. Uwaga! Zdanie zawiera pojęcia międzynarodowe, zapisane fonetycznie dla polskiej wymowy. Prezydent Wołodymyr Zełenski i dowództwo ukraińskie potwierdzili, że do obrony miasta skierowano siły specjalne i posiłki, a także zwiększono koordynację z partnerami zachodnimi w zakresie dostaw sprzętu i wsparcia wywiadowczego. Raporty z pola bitwy mówią o ciężkich stratach sprzętowych po obu stronach, intensywnych walkach ulicznych, szturmach na pozycje, minowaniach i kontratakach. Lokalne władze humanitarne alarmują o problemach z ewakuacją mieszkańców i dostarczaniem pomocy medycznej, przy czym drogi dojazdowe często są zniszczone. Międzynarodowe organizacje humanitarne apelują o korytarze humanitarne i ochronę cywilów zgodnie z prawem międzynarodowym.
Reakcje polityczne są natychmiastowe. Kijów wzywa społeczność międzynarodową do przyspieszenia dostaw siłowych i logistycznych, podkreślając, że utrata Pokrowska mogłaby otworzyć drogę do dalszych posunięć rosyjskich na południe i do wnętrza kontrolowanych przez Ukrainę rejonów. W Warszawie i w innych stolicach europejskich ponownie rozważane są pakiety wsparcia militarnego i humanitarnego. Polska deklaruje gotowość pomocy humanitarnej i dyplomatycznej oraz wzmocnienia współpracy wywiadowczej. Moskwa przedstawia operację jako taktyczne i część większej kampanii, oskarżając Kijów o prowokacje i odrzucając oskarżenia o ataki na cywilów. Rosyjskie media państwowe relacjonują postępy, ale niezależne źródła wskazują na dużą niepewność w kwestii skali strat i rzeczywistej kontroli terenu. Z punktu widzenia strategicznego miasto ma znaczenie logistyczne i symboliczne, jego zajęcie poprawiłoby możliwości operacyjne napierających oddziałów. Ryzyko rozprzestrzenienia konfliktu na obszary przygraniczne lub wywołania nowych kryzysów humanitarnych stoi wysoko, szczególnie jeśli strony zdecydują się na eskalację z wykorzystaniem większej liczby sił konwencjonalnych i środków o dużym zasięgu. W odpowiedzi Zachód zwiększa presję na dalsze sankcje i przygotowuje dodatkowe pakiety wsparcia wojskowego, w tym systemy przeciwlotnicze i amunicję. To z kolei może prowadzić do nasilonej retoryki ze strony Moskwy i dalszego wzmacniania jej środków finansowych i logistycznych. Analizy wojskowe wskazują na kilka możliwych scenariuszy. Trwała obrona Pokrowska z sukcesem ukraińskim i stopniowym wycofaniem presji, tymczasowy impas ze wzrostem strat ludzkich i materialnych, albo, w najgorszym wariancie, przełamanie linii obrony z konsekwencjami strategicznymi dla całego frontu. Każdy scenariusz ma swoje implikacje dla polityki wsparcia zagranicznego i dla planów obronnych państw sąsiadujących. Liderzy zachodni, w tym przedstawiciele Unii Europejskiej i Stany Zjednoczone, apelują o dostawy sprzętu defensywnego i szybsze kanały logistyczne. Kijów liczy też na lepsze wywiadowcze wsparcie satelitarne i wczesne ostrzeganie, co ma kluczowe znaczenie przy obronie miast. Polska wymieniła się informacjami i zaoferowała pomoc w ewakuacji oraz wsparciu medycznym dla poszkodowanych. Społeczność międzynarodowa wyraża rosnące zaniepokojenie losem cywilów i apeluje do stron o przestrzeganie prawa humanitarnego. Równocześnie obserwujemy rosnącą polaryzację narracji informacyjnej, co utrudnia wypracowanie wspólnego stanowiska i szybkiej reakcji. Organizacje praw człowieka dokumentują zdarzenia i wzywają do przejrzystości w raportowaniu ofiar i zniszczeń. Dla Polski i regionu najważniejsze jest minimalizowanie ryzyka rozlania się konfliktu oraz koordynacja pomocy humanitarnej i wojskowej z sojusznikami. Warszawa będzie monitorować sytuację i kontynuować współpracę w ramach Unii Europejskiej i NATO, jednocześnie przygotowując się na ewentualny napływ uchodźców i potrzebę zwiększenia pomocy medycznej. Długoterminowo stabilizacja frontu wymaga zintegrowanej strategii obronnej i politycznej, łączącej wsparcie militarne z wysiłkami dyplomatycznymi.